Jak wybrać dobre podłoże do rozsad? Czym się kierować, a czego unikać? Sprawdźcie, jakiej ziemi do rozsad nie warto kupować. Zapraszam. Słuchajcie, czas takiej wczesnej wiosny to jest moment, kiedy ruszamy tak z pełną mocą i produkcją rozsady. Takim kluczowym elementem dobrej rozsady jest podłoże. Bez dobrego podłoża nawet najlepsze nasiona i najsprawniejszy, najbardziej doświadczony ogrodnik nie uzyska dobrych efektów. Jeżeli mamy dobre podłoże, to rośliny mają w nim idealny start, dobrobyt, świetne warunki do tego, żeby się rozwijać w tych takich najbardziej kluczowych momentach, kiedy są najsłabsze, najmniejsze, najdelikatniejsze. Jest kilka takich elementów, na które warto zwrócić uwagę w momencie, kiedy kupujemy podłoże do rozsad. I dotyczy to zarówno zakupu takiego bezpośredniego w sklepach ogrodniczych, w jakichś centrach budowlanych, jak i zakupu przez internet. Ten drugi oczywiście jest trudniejszy, ale z kilkoma ciekawymi poradami na pewno uda Wam się zwrócić uwagę na to, co istotne. Słuchajcie, jakiej ziemi do rozsad na pewno nie należy kupować? Wystrzegajcie się ziemi mokrej i zimnej, ze szczególnym uwzględnieniem mokrej. Jeżeli widzicie, że worek jest mokry, bardzo ciężki, że ta ziemia jest przesiąknięta, nie bierzcie jej. To może się wydawać na pierwszy rzut oka taka niewinna cecha ziemi, tego podłoża. No mokra, to przeschnie. Nic bardziej mylnego. Taka bardzo przemoczona ziemia może skutkować tym, że te młode siewki, które wykiełkują, dostaną zgorzeli siewek, a może być też tak, że nasze świeże rozsady zostaną porażone przez ziemiórki. W mokrej ziemi takich ziemiórek często jest po prostu bardzo dużo. Taka skażona ziemia może sprawić, że start sezonu będzie opóźniony, a często też dzieje się tak, że takiej złej ziemi po prostu te sadzonki nie są sobie w stanie poradzić i tracimy te pierwsze rozsady. Jeżeli ziemia jest mokra, trzymana na dworze, to ona od razu na samym początku będzie dawała tym rozsadom po prostu gorsze warunki do rozwoju. Taka sfatygowana ziemia, w takim worku, który widać, że już dużo przeszedł, który być może jest stary, przechowywany czasami nawet któryś rok, taka ziemia jest dla naszych roślin po prostu zwyczajnie niebezpieczna. Bardzo niekorzystnie może też na te wczesne rozsady oddziaływać ziemia torfowa albo taka ziemia z dużą zawartością torfu. I pomijam tutaj już kwestie etyczne, kwestie związane z ochroną torfowisk, z tym, że należy unikać zakupu takiej ziemi, jeżeli nie ma takiej potrzeby. Chodzi o coś całkowicie innego. Podłoże torfowe bardzo szybko przesycha.
Podłoże torfowe powinno być stosowane w takich doniczkach albo multiplatach, które jesteśmy w stanie na bieżąco kontrolować i utrzymywać odpowiednią wilgotność. Jeżeli torfowe podłoże zbyt szybko przeschnie, zbyt mocno przeschnie, to jego ponowne nawilżenie może okazać się po prostu niemożliwe. Jeżeli przeschnie z taką młodziutką rozsadą, która ma bardzo, bardzo delikatny system korzeniowy, to po podlaniu, po nawilżeniu tego podłoża na tyle, żeby ono odzyskało swoje takie pierwotne właściwości, może się okazać, że te delikatne korzenie po prostu zgniją, roślina nam padnie. Jeżeli są to rozsady, które szybko kiełkują i szybko rosną, poradzimy sobie, wysiejemy jeszcze raz. A jeżeli są to rozsady, które potrzebują długiego czasu wzrostu, długiego czasu kiełkowania, no to może się okazać, że będziemy do tyłu tak bardzo z sezonem, że i tak przyjdzie nam kupić po prostu gotowe rozsady. Nie ma sensu siać w taką torfową, mocno przesuszoną glebę. Ryzyko utraty tych pierwszych naszych idealnych, wymuskanych sadzonek jest po prostu zbyt duże. Unikajcie też ziemi takiej najtańszej, takiej, która, wiecie, jest sprzedawana pod marketami. Teraz widzę pod wieloma takimi popularnymi sklepami wielkopowierzchniowymi palety z taką naprawdę bardzo tanią, okropnie tanią wręcz ziemią, która kusi. No bo jeżeli potrzebujemy takiego podłoża dużo, to kilka worków jesteśmy w stanie kupić tanio, ale wiecie, doświadczenie pokazuje, że taka bardzo, bardzo tania ziemia często jest po prostu bardzo słabej jakości jednocześnie. No i ona znowu nie daje tym roślinom odpowiedniego startu. Jaka powinna być dobra ziemia do rozsad? Powinna być tylko odrobinę wilgotna. To powinna być taka świeża, lekka, puszysta, drobna gleba, którą kiedy weźmiemy w dłonie i ściśniemy w kulkę, to ona tak na początku da się tak zbić taką kulkę, ale za chwilę się tak naturalnie rozpadnie. To jest idealne podłoże. Dobra ziemia, dobre podłoże to jest podłoże przechowywane pod dachem. Kupujcie tylko w miejscach, w których to podłoże po prostu było przechowywane w pomieszczeniach albo pod zadaszeniem, żeby nie padał na nie śnieg, żeby nie padał na nie deszcz. Jeżeli widzicie, że podnosicie worek, czujecie raczej, i przez ten worek czuć takie grube frakcje, jakieś takie patyki, no to tutaj na dwoje babka wróżyła. Można taką ziemię kupić i po prostu sobie wybrać, odsiać te patyki, albo po prostu poszukajcie takiego worka, w którym to podłoże jest delikatne i lekkie. Oczywiście możemy zastosować taką uniwersalną albo bardziej ciężką ziemię i rozluźnić ją wermikulitem czy perlitem, ale to jest też dodatkowy zabieg i dodatkowy koszt.
Dobra ziemia, taka, która daje tym roślinom na początek idealny start, w zasadzie nie powinna wymagać dodatku niczego innego. I to bez względu na to, czy wysiewacie do niej na przykład bardzo duże nasiona fasolki na rozsadę, czy drobne nasiona petunii. Jeżeli ziemia będzie odpowiednio lekka, świeża i puszysta, to takie nasionka poradzą sobie, żeby w niej wykiełkować bez dodatkowych frakcji, które taką glebę po prostu powinny rozluźniać. Dajcie znać, jakiej ziemi Wy unikacie albo jaką kupujecie. Ja nie poradzę Wam co do zakupu konkretnej marki podłoża, chociaż mam jedno, dwie w zasadzie swoje ulubione, ale to wiadomo, to w każdym przypadku trzeba sobie dobrać do własnych potrzeb i też własnego budżetu, bo nie ukrywam, że te naprawdę dobre podłoża są też dużo droższe. Dajcie znać, jakie Wy kupujecie, w jakich podłożach wysiewacie rozsady. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.